Cześć baranki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień, czyli od 28 października do 3 listopada. Świat oraz karta 9 mieczy. Nie martwcie się jakimiś możliwościami. Być może ktoś martwi się zakończeniem czegoś, może jakiejś współpracy, może tutaj jakiejś sytuacji. W każdym bądź razie dla kogoś też może być stresujące na przykład coś nowego, czyli nowa praca na przykład, albo jakieś nowe obowiązki, nowe stanowisko pracy, to może być stresujące. Możecie się czymś bardzo mocno denerwować. Możecie się też denerwować jakimś kontaktem z kimś, być może tutaj jakimiś biznesowymi przedsięwzięciami, planami, być może jakimiś rozmowami biznesowymi, komunikacją, ktoś może pracę online zaczynać. Różne mogą być scenariusze. Karta świata pokazuje po prostu ogrom możliwości tak naprawdę, które przed nami się otwierają. Więc karty chcą Wam powiedzieć, żebyście się nie martwili, czy też nie denerwowali, nie stresowali pewnymi tutaj sytuacjami, kwestiami, żebyście też nie tylko o tym po prostu nie myśleli i nie tworzyli sobie w głowie takich obrazów, jak to będzie i tak dalej, zastanawiali się, bo to może być bardzo mocno Was absorbować tutaj. Też może ktoś z Was po prostu nie dość, że przeżywać coś mocno, to jeszcze wyolbrzymiać pewne rzeczy, pewne kwestie. Pozwólcie, żeby wszystko toczyło się takim torem, jakim ma się toczyć i po prostu się do tego dostosujcie. Natomiast tutaj pokazują się oczywiście pozytywne kwestie, jakieś okazje, szanse również bym powiedziała, bo skoro możliwości i to ogromne tak naprawdę, no to faktycznie mogą one być stresujące, tak? No bo jak ktoś zaczyna pracę, no to jednak jest to stres dla kogoś. W każdym bądź razie oczywiście taki przykład. Nie każdy będzie zaczynał pracę, ale jakieś możliwości się w tym tygodniu przed Wami otwierają, pokazują. No i karty mówią, żebyście się tym nie przejmowali, nie stresowali, nie denerwowali, nie dobierali sobie pewnych kwestii do głowy, nie dopisywali jakichś scenariuszy, tylko po prostu dostosowali się do tego, co będzie. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Szóstka mieczy oraz karta dziesiątki mieczy. No tutaj coś trzeba zakończyć, coś postanowić, bym powiedziała, w tym tygodniu. Może chodzić o to, żeby od kogoś się też uwolnić. Chodzić może o przeprowadzkę jakąś, może chodzić o jakiś wyjazd, podróż, ale może chodzić też o odejście od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji, od pracy, od czegoś, co jest problematyczne dla Was, co jest przykre. I tutaj dziesiątka mieczy mówi o tym, że trzeba to zakończyć. Więc tutaj widać, że ktoś mocno chce, ktoś być może dawał jakieś szanse kolejne, ale już teraz nie chce się z tego wycofać, więc tutaj jakieś takie definitywne zakończenie raczej powiedziałabym. <clears throat> I to może być coś, co już planowaliście, tak jak mówię, od jakiegoś czasu, być może przygotowywaliście się też do tego i po prostu jesteście zdecydowani na to, żeby od czegoś się odciąć, o kimś zapomnieć, odejść od czegoś, kogoś, bo sprawia to jakiś problem, jakieś cierpienie wywołuje u Was i po prostu już macie tego dość. Macie dość po prostu tej sytuacji, w której tkwiliście i tutaj zdecydowanie ten tydzień to ten tydzień, kiedy właśnie jest na to szansa, czy będziecie chcieli właśnie zrobić taki definitywny krok do przodu. Pozdrawiam, cześć. Cześć bliźnięta, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. 7 kielichów i umiarkowanie. No tutaj karty mogą mówić, że jest wiele okazji, szans do wykorzystania i tutaj może chodzić o jakieś takie miłe spędzenie czasu, o jakieś takie urlop, o nabranie energii na dalsze jakieś tam powiedzmy plany, czy do dalszych sytuacji, po prostu takie naładowanie akumulatorków, o tak bym powiedziała. Więc tutaj mi się to pokazuje, że w tym tygodniu może być ku temu szansa, może być dużo okazji do tego, żeby właśnie spędzić miło czas w relaksie, żeby po prostu no, tutaj spędzić ten czas tak, jakbyście chcieli. I tutaj wiele opcji się pojawia, więc może po prostu lubicie, zastanawiacie się, czy aktywnie spędzić ten czas, czy wyjść na rower, czy na przykład w tym tygodniu wziąć urlop, czy po prostu gdzieś tu sobie wyjechać, czy po prostu pójść na basen. No multum różnych takich sytuacji, które bardzo lubicie i sprawiają Wam przyjemność. Więc tutaj pojawiają się takie kwestie. Natomiast do Was będzie należało podjęcie decyzji i zdecydowanie się właśnie na jedną z tych możliwości opcji miłego spędzenia czasu. Do usłyszenia, cześć! Cześć raczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Trójka kielichów oraz gwiazda. Jakieś spotkanie, które może być spełnieniem marzeń, jakieś spotkanie, na które czekaliście, jakaś rozmowa miła, towarzyska, być może jakieś wyjaśniające sobie kwestie, ale tutaj pokazuje się też, może być jakieś spotkanie, randka, wyjście z przyjaciółką, może być wyjście do rodziny, czyli jakieś celebrowanie czegoś, świętowanie na przykład z rodziną, przyjaciółmi, może w pracy, ale to jest coś, na co czekaliście. To może być też spotkanie, które obfitować może w jakiś prezent, więc tutaj może jakieś imieniny, urodziny, a może po prostu okazja do tego, żeby wręczyć jakiś prezent sobie czy komuś. Natomiast Chodziło mi o to, że Wy możecie komuś wręczać prezent albo ktoś Wam. Więc tutaj bardzo miłe chwile się pokazują, miłe spotkanie, miłe rozmowy, miłe towarzystwo, bym powiedziała. No i przy tym wszystkim gwiazda, więc tutaj jakieś też może być na nowo dostrzeżenie przez kogoś Was. Na przykład jeśli mówimy tu o jakichś takich relacjach. Więc tutaj również tak może być, zresztą w pracy też, jeśli by było jakieś tutaj spotkanie zawodowe, no to też możecie zostać dostrzeżeni na przykład przez jakiegoś prezesa, co będzie dla Was, no może na przykład spełnienie marzenia też, tak? Bo ktoś może o tym marzył. Więc tutaj gdzieś mogą być takie kwestie. Może to być jakieś spotkanie, na którym sobie coś też załatwicie. Więc tutaj pokazuje się gwiazda, czyli realizacja, nadzieja na to, że zostaną zrealizowane Wasze marzenia, pragnienia, życzenia. Więc no, to może być naprawdę bardzo ciekawe i miłe spotkanie. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Sąd ostateczny oraz 10 kielichów. Chodzi o jakieś wybaczenie, przebaczenie sobie czegoś w rodzinie, pogodzenie się. Tutaj może być okazja do jakiejś rozmowy i to może dotyczyć kwestii rodzinnych, partnerskich, z dziećmi, pogodzenie się w rodzinie po prostu, może dotyczące kwestie, no coś tam mogło być nie tak, na przykład ze spadkiem mogliście się pokłócić no, o spadek po prostu, gdzieś w rodzinie jakieś niesnaski mogły być i tutaj pokazuje się sąd ostateczny, że w ten tydzień może być tygodniem sprzyjającym na to, żeby właśnie się pogodzić w kwestiach rodzinnych, żeby coś poustalać, żeby o czymś porozmawiać, o czymś, co kogoś boli, o czymś, co nie pasuje, więc tutaj no, pogodzenie się mi się pokazuje. Oczywiście mogą być jakieś rozmowy, informacje, które mogą być dla Was ważne i w rodzinie coś możecie się dowiedzieć, coś może się tutaj dziać. W każdym bądź razie no, nie jest za późno na wybaczenie i tutaj się to pokazuje. Także też ciekawie. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. 8 mieczy oraz karta Rydwanu. No zdecydowanie wyjdźcie poza, dostrzeżcie coś, czego nie widzicie. Możecie się zamykać na jakieś relacje, na jakieś spotkania, na sukces, na swoje szczęście. Rydwan, realizacja marzeń, planów, zamiarów. Tutaj nikt nas przed tym nie powstrzyma, ale 8 mieczy, sami sobie szkodzicie. Czyli to jest taka pułapka myślowa. To jest takie, no właśnie, ja bym powiedziała, granie na to, żeby właśnie nie uzyskać czegoś szczęśliwego, czyli nie dojść tutaj do celu, bo po prostu zamykamy się na pewne rzeczy, nie patrzymy obiektywnie, nie dostrzegamy na czas pewnych rzeczy też, więc tutaj te szanse, okazje mogą przejść nam koło nosa po prostu. Więc po prostu wyjdźcie poza. Jeżeli ktoś Wam chce coś doradzić, porozmawiajcie. Spróbujcie też zobaczyć pewne rzeczy z innej strony, ale w sposób taki obiektywny. Spróbujcie wyjść, zmienić nawet, powiedziałabym, jakąś koncepcję. Jeśli chcecie tu osiągać jakieś cele, plany, zamierzenia, może chodzić o kogoś, o jakąś relację, to po prostu zmieńcie sposób myślenia. Zmieńcie sposób podejścia do tej osoby, do sytuacji. No bo tutaj pokazuje się, że po prostu sami sobie robicie krzywdę. Jeżeli pozostaniecie w tym swoim takim planie, który sobie ułożyliście w głowie i z którego nie chcecie zrezygnować, no to tutaj może dojść do porażki, po prostu nie osiągniecie tego, czego chcecie, to, co chcecie osiągnąć. Natomiast jeśli wyjdziecie poza, jeśli spróbujecie to w jakiś sposób zmodyfikować, dostrzeż pewne rzeczy, których teraz nie dostrzegacie, jeśli to się Wam uda, no to tutaj jest pełen sukces, możecie dostać to, czego chcecie. No więc warto po prostu popatrzeć obiektywnie na pewne rzeczy, warto coś pozmieniać, a tutaj w tym Waszym planie na przykład, który sobie stworzyliście czy tworzycie. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Rycerz monet oraz pazik buław. No, starajcie się utrzymać cierpliwość i nie reagować na jakieś plotki, zaczepki, bym powiedziała. Tutaj też ewentualnie jakiś plan mieć przygotowany na to wszystko, ale raczej tak na spokojnie podchodzić do czegoś, bo tutaj ktoś może Was zaczepiać, ktoś może tutaj mieć jakieś też pomysły, więc tutaj też powiedziałabym ostrożnie z jakimiś pomysłami, z jakimiś kreatywnymi, innowacyjnymi kwestiami, sytuacjami, czy też jeśli podchodzicie do jakiejś nowej relacji, no to tutaj też bardzo ostrożnie bym powiedziała. Raczej starajcie się wybadać teren, jeśli tutaj mówimy też o jakichś właśnie tych pomysłach. Raczej właśnie poobserwujcie trochę, poprzyglądajcie się danej sytuacji, ale nie spieszcie się z podejmowaniem decyzji. No i tutaj bądźcie przygotowani na różne okoliczności, na różne sytuacje. Także tutaj warto mieć jakieś takie pomysły na siebie, w sensie planów różnych. No bo nie wiadomo, jak to się w tym paziku buław może coś potoczyć. To jest taki nieokrzesany, to jest taka nieokrzesana energia, trochę jest bardzo kreatywna, innowacyjna, więc tutaj może Was trochę ponieść. Dlatego ten rycerz monet, który Was troszeczkę tak uspokaja, tonuje i mówi, żeby właśnie zachować spokój, żeby po prostu raczej poobserwować, nie spieszyć się właśnie z jakimś pomysłem, wdrażaniem tego tak na spokojnie. Pozdrawiam, cześć.
Cześć Skorpiony, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Papież oraz trójka mieczy. No tutaj karty mówią, że jakieś, może być tak, kwestia jakaś niezgody, to znaczy możecie się nie zgadzać z czyimś zdaniem i to może być zdanie rodziców, dziadków, kogoś starszego seniora na przykład w rodzinie jakiegoś, albo może być tutaj, jeśli mówimy o pracy, kwestiach zawodowych szefa jakiegoś, więc tutaj kogoś na stanowisku, albo kogoś, kogo uważacie ogólnie za autorytet, czyli to może być jakiś przyjaciel po prostu, tak, który jest no, dla Was takim wzorem do naśladowania na przykład, albo no, wzorem na przykład inteligencji. Więc tutaj gdzieś jakieś coś może Wam nie odpowiadać, możecie się nie zgadzać z czymś, może być tak, że ta osoba, no, nie chcę mówić, że Was zawiedzie w tym tygodniu, ale może na przykład nie znajdzie czasu dla Was, żeby z Wami porozmawiać, bo tutaj może potrzebujecie wsparcia, nawet duchowego wsparcia i może być tak, że po prostu no, ta osoba będzie zajęta, wyjedzie gdzieś i tutaj będzie takie, stąd trójka mieczy się pokazuje jako takie, no rozumiem, że ktoś gdzieś pojechał na przykład, tak, bo jest Wszystkich Świętych powiedzmy i ktoś gdzieś wyjechał, a ja akurat potrzebuję wsparcia od tej osoby, a zawsze wiem, że mogłam liczyć na tą osobę, więc tutaj takie troszeczkę, może być takie rozgoryczenie, troszeczkę rozczarowanie na tej zasadzie, więc nie mówię, że coś strasznego. Natomiast tutaj taka kwestia, ale może być też tak, że w rodzinie po prostu, no może być jakaś kwestia niezgodności. W rodzinie możecie się o coś posprzeczać, możecie się pokłócić, może po prostu wyjdą na jaw jakieś takie rzeczy, z którymi wy się nie zgadzacie, które będą dla was niesprawiedliwe. Więc tutaj też tak może być, że coś was ubodzie, tak? Coś was ukuje w serce z tego względu, że po prostu coś jest nieprawdą, na przykład jak ktoś gdzieś w rodzinie opowiedział o was albo o kimś innym i coś wam się tutaj nie spodoba, więc tutaj gdzieś takie kwestie, bym powiedziała, w rodzinie mogą być rozterek, ewentualnie jakichś takich właśnie zagrań, które właśnie was mogą zaboleć, więc tutaj na tej zasadzie może być. Możecie się nie zgadzać po prostu z czyimś zdaniem w rodzinie. Pozdrawiam, cześć. Cześć Strzelce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. 8 mieczy oraz karta Królowej Buław. No, karty Wam mówią, żebyście byli pewni siebie, byście byli niezależni, byście... Tutaj może być taka sytuacja, że ktoś nie chce na przykład czegoś zobaczyć, ktoś nie chce czegoś, wyjść poza jakąś sytuację i tutaj może chodzić o kwestie związane na przykład z Waszym wyglądem. Może tutaj ktoś, no, ktoś nie chce sobie czegoś kupić, rezygnuje z tego, bo na przykład nie widzi potrzeby. Nie mówię tutaj, że nie stać kogoś na coś, tylko mówię o tym, że po prostu stać i nie czujecie potrzeby takiej na przykład. Albo na przykład, no, W sumie byście poszły do kosmetyczki, ale w sumie nie idziecie na tej zasadzie, więc gdzieś tutaj jest taka kwestia. Być może karty Wam tutaj sugerują w tym tygodniu, że warto by było o siebie zadbać właśnie, wyjść poza jakieś schematy, może zaszaleć trochę też na przykład z fryzurą, z kolorem, z wyglądem, no albo coś sobie kupić, zaszaleć właśnie w ten sposób. Królowa Buław. Królowa Buław to jest taka kobieta kreatywna, ale taka pewna siebie, niezależna, więc tutaj chodzi o to, żeby właśnie, ja bym powiedziała, żeby tutaj pomyśleć o sobie przede wszystkim, no i wyjść tutaj z jakiegoś właśnie takiego, być może jakiejś otoczki, może jakaś łatka do Was przylgnęła, to właśnie udowodnić, że tak nie jest. Gdzieś tutaj pokazać swój taki pazur, tak bym powiedziała, bo może być tak, że pozwoliliście się w coś, czy z czymś zidentyfikować jednym, czyli taka łatka, tak, przypięta i po prostu tutaj nie chcecie wyjść poza pewne rzeczy, no pogodziliście się z tym i po prostu tyle. Więc tutaj ja bym powiedziała, że może być tak, no przy tej królowej buław, żebyście po prostu wyszli poza to wszystko, żebyście udowodnili, że wy jednak potraficie się zmienić, bo może być tak, że ktoś wam powiedział też, że a, ty na pewno tego nie zrobisz, ty na pewno, nie wiem, nie zetniesz włosów, nie zrobisz sobie jakiegoś innego koloru, na przykład. Oczywiście tak mówię o włosach, ale królowa buław jest takim odpowiednikiem właśnie zadbania o wygląd, bo to jest bardzo piękna, powabna kobieta. Więc ta ósemka mieczy to jest takie zamykanie się na pewne rzeczy, dlatego mówię tutaj właśnie o czymś takim. Natomiast może chodzić w ogóle też o inne kwestie, o to, żeby po prostu też Osiem mieczy to karta, która mówi o takim zamknięciu się, że my sami na własne życzenie się zamykamy na pewne rzeczy. Więc tutaj chodzi o to, żeby właśnie wdrożyć jakąś kreatywność, żeby coś tu zrobić takiego, żeby po prostu wyjść poza tą właśnie strefę takiego komfortu, poza tą strefę naszego takiego, tego, cośmy sobie wbili do głowy na przykład, tak bym powiedziała. Więc gdzieś tutaj poza to wyjść w tym tygodniu, zrobić coś takiego, no szalonego bym powiedziała. Pozdrawiam, cześć! Cześć koziorożce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Piątka monet i trójka monet. No, powiedziałabym, że trzeba troszeczkę, znaczy piątka monet mówi o jakimś braku, poczuciu braku, braku spełnienia na przykład. Tu może chodzić o kwestie zawodowe w tym tygodniu też, brak pieniędzy na przykład, więc może trzeba tutaj faktycznie nawiązać jakąś współpracę, bo karty tutaj też o tym mówią, że we współpracy z kimś, jak pozwolicie sobie też na jakąś pomoc, może ktoś Wam oferuje pomoc, a Wy ją odrzucacie, więc tutaj jeśli sobie na to pozwolicie, no to jesteście w stanie coś ugrać, jesteście w stanie tutaj wybrnąć z jakiejś sytuacji też bym powiedziała, więc tutaj ta współpraca dla mnie, moim zdaniem, będzie korzystna dla Was dużo lepiej niż na przykład upieranie się przy czymś, że zrobicie to sami. Mam na myśli jakieś projekty tutaj. Może być tak, że Komuś po prostu tutaj też na przykład jakaś współpraca nie odpowiada, więc może trzeba się dogadać. Może trzeba po prostu tutaj porozumieć się z kimś, może przeanalizować pewne kwestie, które Wam nie odpowiadają i pozmieniać je tak, żeby było tutaj, żeby odpowiadało każdej ze stron, bo tu mi się pokazuje współpraca. Jeżeli jest w relacjach w tym tygodniu jakoś tak chłodniej, no to też bym powiedziała, że trzeba rozmawiać, że trzeba ze sobą współpracować, że trzeba po prostu podejmować się tych trudnych tematów i na ten temat rozmawiać. Jeśli jest mowa o braku pieniędzy, no to trzeba o tym porozmawiać, może trzeba iść do dodatkowej pracy, a może ktoś po prostu musi zacząć pracować, może macie pewne takie talenty, których nie wykorzystujecie, macie możliwości, których nie wykorzystujecie, a moglibyście po prostu tutaj wybrnąć z takiej kwestii właśnie jakiegoś braku, na przykład finansowego. Więc może o tym trzeba porozmawiać, na przykład z partnerem czy w rodzinie i po prostu pójść w tym kierunku też. Mówię o współpracy, bo tutaj się pokazuje współpraca, że można na kimś polegać, że tutaj będzie to naprawdę pozytywne. Pozdrawiam, cześć. Cześć wodniki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. Król Buław oraz Wisielec. No to tu bym powiedziała, że nie spieszyć się z czymś lub z kimś. Tutaj może być tak, że jakaś rozmowa z szefem Was czeka w tym tygodniu, więc nie spieszcie się. Raczej powiedziałabym, żebyście spróbowali dostrzec wszystko, więcej szczegółów, więcej rzeczy na temat na przykład tej rozmowy, czy tego mężczyzny, bo jeśli mówimy tutaj o jakimś spotkaniu, no to też nie spieszyć się do tego spotkania, bo może być ktoś tutaj z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. No i przy nim kwestia zatrzymania się, czyli przemyślenia pewnych kwestii, pewnych spraw. Tutaj może być jakaś propozycja spotkania, propozycja pracy, propozycja jakiejś oferty w pracy również, więc jeżeli coś tutaj szef zaproponuje, nie spieszcie się z odpowiedzią, raczej starajcie się rozeznać w temacie, zobaczyć wszystko w danym temacie, czy tutaj jeśli będzie propozycja spotkania, to też no nie idźcie na żywioł, tylko po prostu no, prześwietlcie, jeśli możecie, tą osobę po prostu. Starajcie się zobaczyć tak naprawdę więcej rzeczy, czy też dowiedzieć się więcej rzeczy na jej temat. Tak bym powiedziała, ale nie spieszcie się tutaj z tym spotkaniem. Natomiast może być też taka sytuacja dla kogoś, że po prostu to Wy będziecie podejmować w tym tygodniu jakieś ważne decyzje. Mogą być to decyzje biznesowe, różne. I też tutaj karta Wisielca sugerowałaby, by się nie spieszyć w podejmowaniu tych decyzji, by przeanalizować całość danej sytuacji. Pozdrawiam, cześć. Cześć rybki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 28 października do 3 listopada. 8 kielichów. Papież.
Trzeba ruszyć z miejsca z jakimiś sprawami, kwestiami związanymi z partnerstwem, domem. Tutaj ktoś od czegoś odchodzi, więc możliwe, że po prostu macie czegoś dość. Więc ja bym powiedziała, że tutaj ktoś albo w tym tygodniu będzie się zastanawiał nad jakimiś zmianami związanymi z rodziną. Może chodzić tu o jakieś kwestie współpracy w rodzinie, może chodzić o partnerstwo, o dzieci, o rodziców, o dziadków, więc tutaj jakieś zmiany. Możecie się nad tym zastanawiać albo możecie chcieć dokonać jakichś zmian. Dla kogoś może tu chodzić o kwestię zmiany, jeśli mówimy o kierunku studiów, więc tutaj też jakieś kwestie się pojawiają. Natomiast dla innych osób też może być zmiana związana z właśnie głównie z rodziną, bym powiedziała, jednak papież to rodzina, to partnerstwo, to partner, to relacja taka sakramentalna, bym powiedziała, więc małżeństwo na przykład, więc tutaj jakieś zmiany, ale tutaj też może być tak dla kogoś, że ktoś chce odejść od kogoś i albo się nad tym zastanawia, nad odejściem, albo po prostu zastanawia się nad jakąś zmianą, że chce ruszyć z miejsca, chce coś zrobić, chce coś wdrożyć, coś zmienić po prostu w swoim życiu, czy w swoim związku, w partnerstwie, w domu, w relacji. No więc tutaj jakieś takie zmiany, bym powiedziała. Może chodzić też o jakiś wyjazd dla kogoś. Być może do rodziny będziecie jechać, spotkanie rodzinne, więc tutaj też jak najbardziej możecie się udawać właśnie na przykład w ostatniej chwili postanowić, albo zastanawiacie się, czy jechać w odwiedziny do rodziny, czy nie i ktoś tutaj chce się z kimś spotkać właśnie z rodziny. Pozdrawiam, cześć!